Dzień dobry, dzień dobry, już po tytule widać, że kupuję nową ciężarówkę, tak dokładnie, no i słuchajcie, trzeba ją skonfigurować. Wstępne już plany tutaj działania mam, co jest 5, tylko słuchajcie, Wam przytoczę, może coś mi doradzicie. A, jedna rzecz, proszę bardzo mi napisać, czy lusterka zamawiać w nowym Actrosie, czy Mirror Cam, czyli kamery. Co wybrać? Jak będzie dużo komentarzy odnośnie kamer, to biorę kamery. A jak będą duża liczba komentarzy odnośnie lusterek, to biorę z lusterkami. Wybór należy do Was, bo ja akurat wolę naprawdę z mirrorkami, się bardzo dobrze z tym jeździ, ale wiem na przykład, że dużo kierowców nie jeździło, może się przejechało raz i im to nie pasuje. Dlatego jak możecie, dajcie znać jak najbardziej w komentarzu, jaką opcję wybrać. Kabina Gigaspace czy kabina Big Space? Wstępnie tutaj sobie coś tam już mam porozpisywane i tak dalej. No słuchajcie, no nie będziemy miękkiej gry robić, tak? Konfiguracja ma być, no, konkretna. Dlatego duża kabina na pewno wchodzi w grę. Oświetlenie LEDowe, full LED mam brać, myślałem o Matrixach, no ale niech zostanie full LED. Full LED też będzie spoko. Jeśli chodzi o model, to 1848 i to będzie lowliner. 48 to znaczy, że 480 koni, a dokładnie on ma 476 koni mechanicznych, tak. To jest dużo lepszy model. Jeśli chodzi o moment obrotowy, to słuchajcie, ja sobie tak dobiorę tą opcję, to chyba w opcji trzeba dobrać, to nie chodzi o oryginale, żeby było chyba od, albo może wchodzi, no nie wiem, ale tam było nie rozpisane, bo ten doradca mi też fajnie to rozpisał, dlatego mu dziękuję. Zdradzę później, który co i jak, no spokojnie. Jeśli chodzi właśnie o moment obrotowy, no to od 7 biegu do 11 będzie podkręcony i na 12 biegu jeszcze o 200 newtów wchodzi więcej. Łącznie tam będzie w fazie chyba szczytowej 2300 newta i chyba na tym dojdzie, coś tam dojdzie, nie wiem dokładnie jak to będzie, jeszcze wszystkiego się dowiem, ale dobra, to już Wam mogę mniej więcej przytoczyć, jak dokładnie to wygląda, czyli teraz obecnie testuję z tym samym modelem, z tą samą mocą i naprawdę fajnie sobie daje radę, bo czy załadujesz mu ciężko, on sobie poradzi. Bo też jak macie 510, no to słuchajcie, 510 jak dostanie lekki ładunek, to ona nie spali aż tak bardzo mało. Fakt faktem mało spali, tak? Około tam 21, 22 się zakręci, ale żeby dużo poniżej 20 zejść, no to raczej ciężko będzie z 510. Znowu 450, ona mało pali, ale jak ma lekko i w miarę płasko. Ale jak dostanie góry i tonaż, to ona już swoje musi wziąć, no nie? Bo wiadomo, jest mniej mocy, mniejsze tam, mniej nutów i dlatego ona będzie miała ciężej. Wiem, bo kupiłem w tamtym roku, jak pamiętacie, też nową ciężarówkę. Tylko tamtej ja już nie, o, <laughs> proszę bardzo, nie robiłem tego, bo kupiłem już gotową przez kogoś skonfigurowaną.
No i ona po prostu była 450 i tak dalej, bez tego podkręcenia newtów i sprawy tematy, dlatego po prostu była dobra cena, nowy pojazd, biorę nowy pojazd, tak, w dobrej cenie. A teraz po prostu przyszedł czas, dokładnie, przyszedł czas na to, że mogę sobie pozwolić kupić nową ciężarówkę do swojej firmy i sam ją zakonfigurować i do tego, żeby nie było miękkiej gry, bardziej na wypasie. Jeśli chodzi o malowanie kabiny, to słuchajcie, nie czarne zderzaki, najtańsza wersja, tylko lecimy z kolorem. Pełne malowanie na całym pojeździe, ale między osie to od razu mogę powiedzieć, że ich nie będzie z tego tytułu, że bym musiał zrezygnować chyba na mniejsze zbiorniki. Wtedy te międzyosiówki wchodzą w grę, a ja po prostu będę miał większe zbiorniki i dlatego międzyosiówek w tym aucie nie będzie, bo wolę zatankować w Polsce dużo paliwa, bo tak teraz weryfikując trasę, no to widzę, że jak zatankuję w Polsce do pełna, to spokojnie obrobię Francję, wrócę, jeszcze na Niemcy kółko zrobię, wrócę i paliwa miesza coś tam zostanie, albo już zjadę na oparach, ale summa summarum paliwa powinno spokojnie starczyć. Przynajmniej mi starcza, zobaczymy jak to będzie u kierowcy. Mam wstępnie kierowcę też na te auto, no i dlatego też po części mówię, Was się coś tam podpytam, Wam przedstawię, co ja tu mam i tak dalej. Dlatego jak mówiłem wcześniej, białe malowanie, duża kabina, lusterkami albo milorkami, proszę dać w komentarzu. Powiecie, no to będą lusterka, nie ma problema. No i następnie, co tam jeszcze ma? Wiadomo, to jest dużo tego, jak sami widzicie, no nie? O, tu jest, kurde, lista za listą. O, jeszcze tutaj mam kilka kartek. Ale po prostu tak, żeby Wam przytoczyć takie poszczególne tematy. I tak na chwilę pozwolę przerwać ten materiał, bo słuchaj, jeśli Ty planujesz również zakupić pojazd, to pamiętaj, zrób to lepiej z głową. Dokładnie tak. Zweryfikuj pojazd przed zakupem, żebyś po prostu nie kupił kota w worku, a później nie miał problemu. No wiadomo, jak to teraz jest, tak? Ja teraz oczywiście sobie weryfikuję nieraz te pojazdy, patrzę, ogłoszenie piękne, idealne, kurde, tu tak, tu tamto, mówię do gościa, panie, tylko ryska parkingowa była, a ty weryfikujesz sobie przez Car Vertical, wpisując VIN tylko pojazdu. No i się okazuje, że tam 3/4 auta kiedyś było skasowane. Dokładnie. No i też możesz sobie przebieg zweryfikować, zobaczyć, czy auto jeździ w wypożyczalni, bo teraz, jak dobrze wiemy, dużo jest wypożyczalni w Polsce, za granicą. Naprawdę, to działa dość prężnie. A tutaj przez Car Vertical też zweryfikujesz, że te auto czasem nie jeździło w wypożyczalniach. No i sami tak patrzę sobie zdjęcia niektórych pojazdów. No nie, niby piękne, fajne, a jak weryfikujesz, to można naprawdę ładnie się umoczyć, gdyby taki człowiek pojazd zakupił. Dlatego nawet dla teściowej zweryfikuj pojazd przed zakupem, wpisując VIN i pamiętaj, że na hasło PAKER masz 30% rabatu. Ja oczywiście link zostawiam w opisie, no i w przypiętym komentarzu, żeby nie było miękkiej gry. A ja zapraszam na dalszą część tego materiału, bo jak wiecie, w transporcie się dużo dzieje, tym bardziej ostatnio u mnie. Skrzynia to będzie biegów G281.
Przełożenie osi to jest I równa się 2,278, bo niektórzy się pytają, jakie będzie przełożenie osi, no to takie chyba w standardzie, jak już wychodzi w lowliner, z tego co tu właśnie widzę. Następnie stolik od strony kierowcy też będzie, no bo to jest kurde, bez tego stolika to ani rusz. Kabina nie będzie salonka, kabina będzie normalna, gigaspace, duża. Jeśli chodzi o materace w środku, no to też domówiłem komfort, czyli wiadomo, no kurde, słuchajcie, no te komfortowe materace robią robotę. Tym, co teraz testuję, właśnie nie wiem dlaczego nie mam komfortowego, mam te zwykłe i jest odczuwalny ten sen, ciut gorszy. Te komfortowe to normalnie człowiek, kurde, wstawa jak nowonarodzony, dlatego też kierowcy domawiam właśnie komfort. Jeśli chodzi następnie o oświetlenie w środku w kabinie, to oczywiście będzie jak mam teraz w tym, oto właśnie nowym, czyli mamy do nocnej jazdy oświetlenie, te ambiente się będzie nazywało jakoś tak, znaczy i oczywiście tak samo LEDowe światełka i te lampeczki i tak dalej, no wszystko będzie, panie, jak się należy, gniazda to samo. Też będzie aktywny tempomat, te różne systemy Active Big, coś takiego, też sobie to zostawię. I następny mam taki też fajny temat odnośnie opon, bo niektórzy mówią, że 55 spoko kłaść właśnie z tyłu na tylną oś, naciągną co, ale ja tak weryfikując, to ja sobie zostanę właśnie przy 60, czyli przód 60 i tył też 60 niech będą. A silnik, nie wiem czy mam silnik, dokładnie model silnika podawałem, no to to jest OM471. On jest naprawdę już dość, dość długo w Mercedesie i wiadomo, jak jest dość długo, no to też ten silnik dopracowany i tam naprawdę one są wytrzymałe. Ja mam te Actrosy, zobaczcie, 2020 rok i one już niektóre naprawdę sporo przejechane. Odpukać w tych autach prawie się nic nie robi. Wiadomo, coś tam się wiadomo, eksploatacja, sprawy, tematy, ale naprawdę odpukać, one jeżdżą, kierowcom też niedużo palą i to właśnie jest tym piękne. I też dużo mam tych 480, bo powiem Wam, że jak dałem kiedyś kierowcy 450, który ma ciężką nogę, oj, ten to ma ciężką nogę, chociaż tak mi się wydaje, no bo widać to po spalaniu i po eksploatacji, bo z nim osobiście nie jechałem, no to ten, no to 450 u niego, ta nowa, co wtedy mu dałem, to oj, dużo, dużo spalała, naprawdę dużo. A znowu zamieniłem na 480 i już, kurde, kilka litrów zszedł w dół, bo wiadomo, większa moc, a on przy tej ciężkiej nodze jak pod górę redukcja poszedł, bo to wiadomo, no nie, przy 450 musiał redukcję robić, żeby pójść pod górę, a 450 sobie fajnie dawała mu radę, tak? Mówił, że jak na Świętą Annę jak podjeżdża, to mówi prezes, nawet mówi, kurde, przy 480 nic nie schodzi, cały czas mówi 9 zł podjeżdżam, 9 zł mówi, <laughs> no. <laughs> Albo redukcja i cały czas 9 dych utrzymuje, mówi, jak ja to słyszę, że mnie serce boli, naprawdę, ale dobra, już mój nie chce tak jeździć, no nie, no już nic na to się nie poradzi. A ten, ja tam znowu delikatnie podjeżdżam pod te górki, gdzie tam jakieś kickdowny u mnie włączać, sprawy, tematy, to nie, u mnie to nie wchodzi w grę. Ja jeżdżę na odcięciu, jak widziałem po moich filmikach, ja często jeżdżę na tym odcięciu, tak? Ale ruszanie, górki, sprawy, tematy, to ja na to naprawdę zwracam uwagę i uważam. Jadę naprawdę z głową, żeby to auto mi jak najmniej spaliło. Co to Wam jeszcze mogę Ciekawego przytoczyć, bo to naprawdę jest tego bardzo dużo. Wiadomo, takie tam o tych różnych podstawowych rzeczach wam nie będę wypominał, bo to wiadomo, w każdym aucie jest. Felgi to wziąłem stalowe, nie będę brał aluminiowych, bo to nie będzie sensu. Wiadomo, ten układ kontroli ciśnienia w ogumieniu, nacisk na oś, waga, żeby była w pojeździe i w naczepie, żeby to było, że tu nie było lipy. Ma być po prostu wszystko. Program jazdy. I słuchajcie, z programem jazdy. Na przykład wiem, że w tych pierwszych modelach wychodził program jazdy Eco Plus, Economy, znaczy dokładnie Economy Plus, Economy Standard. A ja po prostu rezygnuję z Economy Plus, bo tam 8,2 idzie na maksa i kto będzie teraz jeździł 82 na godzinę, no nie? No, jaki kierowca. Jedziemy po prostu Economy, Standard i Power. Ach, ten angielski Power. Tak, z tym powerem sobie pociśniemy. <laughs> I słuchajcie, no nie może być miękkiej gry, tak? Ma być power, jak będzie potrzeba, to power się włącza i się jedzie, tak, tak, tak. A ja wiem, że Mercedes jest tak fajny, skonstruowany, że po prostu on później to, co spali pod tymi górami, to później on sobie odrobi. Nieraz tak miałem, że jeździłem tam po tych górach, kurde, patrzę, spalanie 30, ale wiadomo, tam przyjechane było ile? 80 km, 70 i górka, górka cały czas. A później, kurde, jak wyjechało się tam trochę więcej płaskiego, no to on już tak zredukował, że dojeżdżam, a tu z dużym tonażem 21, 22, mówię, kurde, ale mi fajnie pozbijał. Ale mówię, to jest ten właśnie silnik 480, gdzie po prostu moment obrotowy ma od 7 biegu podkręcony 11, jeszcze do tego ma 200 newtonów podkręcone na 12 biegu i to jest naprawdę coś pięknego. No i jeśli chodzi o pakiet serwisowy, no to będzie raczej pełny pakiet serwisowy, no to tam jeszcze sobie, wiadomo, to będę już dobijał te szczegóły. No dobra, to Wam powiedziałem, to oświetlenie zewnętrzne mówiłem, a mówiłem. Następnie co tam jeszcze, białe malowanie, co jeszcze tam sobie dobrać i co jeszcze dobrałem. No chyba Wam powiem, że taka wersja będzie dość spoko. O, nie powiedziałem najważniejszego, klimatyzacja postojowa, tak, będzie klimatyzacja postojowa. Baterie też wziąłem te lepsze, ten AMG żelowe, tak, to są żelowe baterie? Dobra, mniejsza z tym, ale te lepsze baterie, bo wiadomo, klima postojowa to żeby też na tej klimie to auto wytrzymało. Jeszcze widzę jakieś czujniki deszczu, tutaj, o, dach szklany, tak. Mi się to podoba, jak jest dach szklany, jak się na przykład, jak podczas jazdy sobie zawsze otwieram, że to światło mi tak wchodziło, no jest z góry, ten dach szklany robi na fajną robotę, to też będzie dach szklany, żeby to nie było, wiecie, no nie, kurde, morek tam oszczędzania za bardzo, bo wiem, że to naprawdę jest fajny komfort, jak kierowca sobie jedzie. Aha, i co najważniejsze, nie no, tego nie zauważyłem. Kabina na poduszkach. Dokładnie, na poduszkach jest ten lepszy komfort, no nie oszukujmy się, jest lepszy komfort, tym bardziej w tym nowym modelu, gdzie poprawili to. Oto jest to bardzo odczuwalne, bardzo fajnie płynie się tym autem. Tak, czyli będzie zawieszenie na poduszkach, bo to wiadomo, lowliner na małych kółkach i do tego też będzie kabina na poduszkach, czyli komfort jazdy w tym pojeździe naprawdę powinien być fajny. Co sobie domówiłem jeszcze, poczekajcie, bo tutaj mam jeszcze takie coś. Ja już tutaj mówię, coś sobie domówiłem, znaczy domówiłem, mówię wstępnie na razie, o, tutaj badamy temat, tak?
Ale moje wstępnie tak to wygląda. A i następnie tak, kierownica wykończona skórą. No słuchajcie, 300 euro trzeba dopłacić za kierownicę wykończoną skórą, ale ona jest troszeczkę ładniejsza, bo ona ma te srebrne dookoła i tak dalej i ona to przyjemnie widać. Jak się tam jedzie w nocy, kurde, oświetlenie sobie włączysz, to tak fajnie to oddaje. Naprawdę, wtedy się, kurde, podróżuje przyjemnie. No i 300 euro ja dopłacam, dokładnie, wyposażenie dodatkowe. Dopłacam do właśnie kierownicy wykończoną skórą. Kabloki. Bierzemy to, bo to jest to, co właśnie to zabezpieczenie, jak na przykład będzie kierowca sobie spał na parkingu, żeby sobie pozamyka w środku, nie musiał specjalnie pasami. Te kabloki muszą być, do tego jest dopłata 169,83 euro, no nie mała, ale to też biorę. Niech już będzie to w oryginale, te kabloki niech sobie już będą. Następnie, co tu jeszcze jest? Dwa mechaniczne kluczyki pojazdu dodatkowo też wziąłem, czyli łącznie dałem 4 i dwa kluczyki z pilotem dodatkowo. I to samo dobrałem. Z tego tytułu, że słuchajcie, za to łącznie zapłacę niecałe, znaczy nie, 100 euro, no myślałem, że niecałe, 100 euro to zapłacę i będę miał 4 kluczyki w tym pojeździe. No i to jest to właśnie, że człowiek konfiguruje w końcu auto do swojej firmy, tak? No ale wiadomo, że człowiek był kierowcą, no to wie, co jest potrzebne. No bez tego stolika zamawiać, nie wiem, jaka to jest dopłata, bo ja od razu powiedziałem, ej, pamiętaj o tym stoliczku, z prawej strony on musi być, bo to bez tego to ani rusz w kabinie. No, bo z doświadczenia jak jeżdżę, to wiem. W MP4 pamiętam, jak jeździłem w MP4, tam tego nie miałem, jaka to była bieda, o Jezu, mówię, kurde, a później wsiadłem w inne auto, ten stoliczek się pojawił. Mówię, Jezus, coś trudnego. A ta MP4 jeździ na kominach, więc tam kierowca nie potrzebuje tak naprawdę tego stolika, tam 8-9 godzin do domu ucieka. No to wiecie jak jest, no nie, zrobi swoją robotę i tyle. I co tu wam jeszcze powiedzieć? No, to, że o materacach wam mówiłem. No, a, górne łóżko. I słuchajcie, górne łóżko zamówiłem wąskie. Dlaczego? W jednym aucie miałem właśnie te szerokie łóżko, a na górnym z reguły się nie śpi, tam się z tego robi szafę. No i jak na przykład miałem, kurde, te szerokie, no to wiadomo, tego miejsca w kabinie się wydawało mniej. Do tego jak coś sięgnąć, wiadomo, tam coś tego, to trzeba było specjalnie odsuwać, a tu człowiek sobie nawet łapą sięgnie, jak się dobrze wyciągnie, tak? Dlatego wziąłem te wąskie, bo z tego się robi z reguły szafę, no i tam się utrzyma różne rzeczy, dlatego dużego nie brałem, bo to jest bardziej uciążliwe. Miałem z szerokim, jak jeździłem, miałem z wąskim. Jakby to auto jeździło w podwójnej obsadzie, to wiadomo, wziął szerokie, ale to auto nie będzie jeździło, raczej nie będzie jeździło w podwójnej obsadzie, będzie po prostu kierowca jeździł sobie na robocie, po prostu tak, żeby co weekend praktycznie zjeżdżać do domu, no nie? O, wstępnie tak to by wyglądało. I to prawie wszystko to, co jeżdżę tym testowym, tylko że kabina nie będzie salonka, tak? A tak to praktycznie to. Jeśli chodzi o te welury, te pokrowce, to będą tak samo jak mam w tym testowym. Takie, one są takie szarawe i to jest lepsze, bo te pierwsze, co wychodziły, to kurczę, strasznie po prostu się to syfiło. Nawigacja też będzie i będzie ten nowy kokpit interaktywny, czyli to, co miałem w elektrycznej pojeździe, co testowałem, pamiętacie? Co mówiłem, hej Mercedes, włącz mi to, włącz mi tamto, włącz mi nawigację, ustaw mi tą trasę.
Tak, i to będzie właśnie z tym nowym kokpitem, a czyli to chodzi o tym nowy kokpit multimedialny to będzie, tak, ta szybsza, że to szybciej dużo pracuje, ładniej to wygląda i tak dalej. I to będzie właśnie już w tym pojeździe. W tym, co ja testuję, tego nie mam, bo ten jest produkcja 2025 maj, czy tam kwiecień, maj chyba, maj albo kwiecień, a one wchodziły chyba od czerwca, rozumiecie, z tym kokpitem, dlatego ja w tym nowym testowym tego nie mam, a tu już to będę miał. Fakt faktem ciut drożej jest, ale jest, tak? Będzie nowy system, on dużo ładniej pracuje, bo miałem w elektrycznym pojeździe naprawdę tam, kurde, klikało się, to w moment się zmieniało, a czy tam nadmówiłem, to szukała szybko, a tutaj po prostu, jak wam to powiedzieć, ciut wolniej pracuje, ale wiadomo, też do ogarnięcia. Jeśli chodzi o schowki, no to wiadomo, będą tak samo jak w tym, co obecnie testuję. Kto tam widział moje filmiki, to wie, że są trzy takie duże schowki, później są dwa te mniejsze i następnie tutaj, o, jak mamy z dołu, o, jak tu jest kierownica, panie, no nie, i tutaj będzie jeden schowek, dolny drugi i jak mamy lodówkę wysuwaną i też będzie taka duża szuflada też wysuwana i ta szuflada z petarda, brakuje mi tej szuflady bardzo właśnie w salonce. Naprawdę, ta szuflada robi robotę, tego szuflady nie ma, wiadomo, tam chodzi o nogi, no nie, żeby jak się siedzimy przy tym stoliku, no to tyle, ale salonki mówię, nie biorę, tylko biorę po prostu normalną wersję. Nagłośnienie to też biorę te lepsze nagłośnienie, nie z subwooferem, bez subwoofera z tego tytułu, że on troszeczkę zabiera tego miejsca w schowku, jak się wjeżdża w długie trasy międzynarodowe, to tego miejsca jest potrzeba w tym schowku i ja mam teraz problem ogólnie się zmieścić w salonce, bo tyle tych rzeczy, ja mam dużo bardzo pasów, a my tu nie mamy swojej naczepy. Gdybym miał tu swoją naczepę na tym pojeździe, to słuchajcie, ja bym zamówił salonkę. Ale teraz ja jeżdżę z salonką, super fajny komfort jazdy z salonką, tylko mówię, my nie mamy swojej naczepy. Ja wszystkie rzeczy muszę wozić w kabinie, czyli 24 pasy, 24 klamry, ADR-y, gaśnice i tak dalej, i tak dalej, no nie? I to te maty antypoślizgowe, kątowniki. I to naprawdę jest troszeczkę uciążliwe, tak? Jak się ma tylko jeden schowek i jeszcze tam jest subwoofer włożony i ja już pokombinowałem tutaj, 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 tamto i tak dalej. Ciężej się je zmieścić, bo wiadomo, ja miałem swoją naczepę z paleciara, otwieram, wszystko pykam i tyle, tak? Wszystkie klamry mam, wszystko tak, ale no tutaj niestety jest, raczej to jest fajna robota, to jest właśnie stety, tak? No nawet powiedział, że stety, bo przepina się, zapina, idziesz dalej, no tylko mówię, no nie ma gdzie tych rzeczy schować, dlatego salonka, fajna sprawa, naprawdę, do komfortu mieszkania, no ale to będzie, problem będzie z tymi właśnie schowkami, gdyby tam nie brakowało żadnego schowka, no to wiadomo, tak to tam gdzie jest ten fotel, no to już tego schowka prawie bym powiedział, że nie ma, tam dwa ketle zatrzymam i coś tam, jakieś tam powsadzałem rzeczy, ale mówię, tak to jest ciężej się pomieścić. No i co? Chyba to by było na tyle, mi się wydaje. To jest bardzo dużo tego, ale wiadomo, tam nie chcę tu zanudzać tego w ważnym materiale. Więcej przytoczyłem, jak ma być. Gwarancja jest na 3 lata, jeśli chodzi o napęd.
I kupiłem pierwsze auto nowe. Uwierzcie, że to był chyba najlepszy wybór, jaki zrobiłem w tamtym roku. Pamiętacie tego Mercedesa? Faktem ta taka spokojniejsza wersja, kabina Big Space, ale to mówię, po kraju sobie lata. I to był naprawdę najlepszy wybór, jaki zrobiłem. Kurczę, bez stresu. Auto jakieś to już tam wiadomo, rok czasu coś tam przejechało, może tam niedużo tych kilometrów, ale ma przejechane i on spokojnie kilka lat bez stresu mi przejedzie. A z tymi nowymi, a z tymi starszymi na razie jest okej, tak? Ale wiadomo, tam już są przebiegi. A raz się może to skończyć, tamto się skończyć i tak dalej. Dlatego już chyba pomału będę raczej inwestował w nowe samochody. Nowe auto, nowy pojazd, spłaci się, pojeździ się, sprzeda może i znowu nowe. A te, co mam obecnie, no to słuchajcie, do 900, może 50 tysięcy, maks do miliona dotrwam i ich się pozbywam, sprzedaję i będę chyba kierowcom wymieniał na nowe pojazdy. I raczej tak będę szedł, że po prostu nowe, 5 lat, może 4 lata, coś tam po kraju jeszcze mi po latach, tak dobić do jakieś 800 tysięcy, 900 i następne. I tak po prostu chcę się bawić, tak? Albo na do 700 tysięcy dobić, żeby tam jakiś pieniądz wziąć i sprzedać i znowu następny pojazd. I tak właśnie mam teraz cel zabawy, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w rzeczywistości, bo transport jest, jak dobrze wiecie, nieprzewidywalny. Ale pamiętaj jeszcze jedno, wziąć auto w leasing to nie jest sztuka. Sztuka to jest utrzymać ten samochód. Tak, dokładnie, utrzymać przez lata. Co Wam mogę powiedzieć? Wstępną wycenę już dostałem, ale wiadomo, jak te dodatki i tą skórę podobierałem i tak dalej, no to jeszcze coś tam może mi napiszcie w komentarzu, co jeszcze dobrać, dajcie znać. Coś to może sobie domówię. Robię tam taką większą wpłatę, no to będę miał raty średnie leasingowe około 6,5 koła. Coś mi jakaś muszka tu lata. 6,5 tysiąca złotych. To wydaje mi się, że nie będzie źle, bo chcę zrobić tego nowego. Mam za tego nowego, co kupiłem w tamtym roku, też tam wziąłem go w leasing i tam też mam 6,5 tysiąca spłaty. No to powiem Wam, że nie jest źle. 6,5 koła to spokojnie idzie to utrzymać i tego też będę sobie chciał właśnie za 6,5 koła, żeby po prostu było. Wolę więcej wpłacić, mieć po prostu mniejsze raty i wykup będę chciał zrobić 1%. Tak jak mam właśnie w tym nowym, że płacę 6,5 koła i wykup mam 1%. Niektórzy wiem, że robią, że wpłaty jak najmniej, duże raty, a później kurde beluś, no nie, duży wykup, a później nie ma pieniędzy na raty, nie ma pieniędzy na to, bo w transporcie coś się zaczęło dziać. Dlatego mam pieniądze, duży wykup i ciśniemy z ratami, jak najmniejszymi. I tak jak zawsze powtarzam, jeśli chciałbyś otworzyć firmę transportową, to pamiętaj jedną rzecz. Kup pierwsze auto za gotówkę, zbadaj rynek, zbadaj temat, czy będziesz po prostu chciał dalej się w to bawić. Ja kupiłem pierwsze auto za gotówkę, na dwa kupiłem pierwsze za gotówkę, zbadałem temat, mówię, aha, dobra, okej. No, myślałem, że będzie lepiej. <laughs> No, wiadomo, jak jesteś za kierowcą, to zawsze ci się wydaje, że jest lepiej, no nie? Ale zbadałem temat, No, wszedłem w tą stronę przewoźnika, mówię, okej, dobra, to, mówię, oho, ho, nie jest tak kolorowo, ale spoko, zbadałem, mówię, dobra, działamy, ryzykujemy, tak? I wziąłem jedno auto, drugie, trzecie, czwarte, piąte, no i teraz już widzicie, firma pomału się rozwija i będzie od nowego roku, bo tak, bo tą testówkę co mam, to zdaję na koniec roku i tego będę chciał kupić, tak? No, czyli będę chciał kupić tego nowego, wtedy znaczy, no jak kupię tego nowego, no to już będzie, czyli dalej będzie 9 samochodów i może dobierzemy coś na przyszły rok, jakieś jedno auto, mam jakiś taki, też taki cichy temat do ogarnięcia, że możliwe, że w marzec, kwiecień kolejny samochód, także żeby było 10 aut, a zobaczymy, co przyniesie dalej. Cel mam jeden, mieć 10 samochodów, a co będzie dalej, to zobaczymy, czy po prostu będziemy brnąć dalej, czy zostaniemy przy 10, przeczekamy trochę, rynek się poprawi, dobierzemy kolejne samochody. Słuchajcie, sztuka nie jest brać, sztuka to jest właśnie zapewnić robotę, zarabiać na tym aucie, no czy tam mniej, czy więcej, ale wiadomo, jakoś to utrzymać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. To co, moi drodzy, czekamy teraz na filmik z odbioru tego Mercedesa. Tak, czekamy. Kiedy będzie, nie wiem, z 2-3 miesiące, mi się wydaje, że będzie, no z 2 miesiące, 2 miesiące trzeba będzie poczekać. Jak dobrze pójdzie, no bo to będzie rok, wiadomo, 2026 tego pojazdu, no tego wyprodukują go tam któregoś stycznia. Nie, no to nie wiem, tam może 10, może 20 stycznia, to może odbiór będzie coś na koniec stycznia, na początku lutego, <laughs> no i pociśniemy oczywiście z takim filmem. Tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzu, co byście jeszcze tam mi doradzili, co by jeszcze dobrze, żebyście tam jeździ Mercedesem, bo kto jeździ Mercedesem, to może by nie wiedział, albo może po prostu ma to w innym aucie i to po prostu też by dobrał. I wiadomo, ta gwiazda podświetlona, takie te bajerki też panie będą, też będą, nie? Zrobiłem taki, o chromy, te chromy Gigaspace, żeby było napisane, to ja się porobię, że to wszystko miało ręce i nogi. Tak, taki film oczywiście podobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach, bo już kolejne będą z vlogami, no wiadomo, w transporcie jak się dużo dzieje, tak? Nie może być miękkiej gry. Pozdrawiam.